Tom! Tom! Wstawaj, śpiochu!
Jeszcze 5 minut.
<laughs> Śniadanie samo się nie złowi. No, wstawaj!
Psiapsi, wstawaj!
Aha? Gdzie jest Jake?
A od kiedy Jake jest z nami?
A?
Tom, wszystko w porządku?
Sorry, ludzie. Jestem trochę zmieszany.
Co do...
Aiden!
Ciii, Orle oko, bądź cicho. To hak.
Co ty? Gaps, musimy go ratować! Gdzie ja jestem?
Jest tutaj!
Tom, pomóż!
Jake? Gdzie jesteś? Trzymaj się, już biegnę!
Orle oko, orle oko, uciekaj stąd!
Jensen. Nie! Nie, proszę, pogadajmy!
Za późno dla ciebie. O, <laughs> nie bój się. Katuś już говорил, że u ciebie красивые очи.
Nie, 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 proszę, proszę! Tylko sen. Już dobrze. Szlak.
No dobrze, Reed. Wygląda na to, że mamy dzisiaj wspólny patrol. Muszę mieć pewność, że weźmiesz to na poważnie.
Tak jest.
Mówię poważnie. Muszę być w stanie ci zaufać.
Wow, skąd wątpliwości?
<laughs> Ha, czytałam twoje akta. Szpieg z reality show stał się amatorskim gliną. Serio? Nic nie ukrywasz?
Nie, to w zasadzie już wszystko.
Nie oglądam dużo seriali TV, jednak wiem, kiedy ktoś prosi o pomoc. Uwierz mi, Reed, musisz dać szansę. Gdy ktoś chce właśnie ciebie wysłuchać.
Ilekroć się otwieram, to nie idzie dobrze.
Ech, nie zmuszam cię. Ale wiesz, ludzie tutaj to moja rodzina.
Lucyna, poczekaj. Tam był taki chłopak.
Lekko nie było, nie, błędów się zebrał stos, lecz teraz widzę, że zaczął nam sprzyjać los. Daj mi znak, sercem chcę wierzyć w nas. Na ten moment gierek koniec, pragnę twój usłyszeć głos.
Więc on był w twoim teamie? O, czyli słodki chłopczyk skradł ci serce.
Spędzaliśmy bardzo dużo czasu na łowieniu ryb i innych takich.
O, kiedy tak wzdychasz, to słyszę marsz weselny.
Ach, weź przestań.
Ach, sukinsyn.
Byłem mega zamknięty w sobie, a Jake znalazł klucz do mojego serca.
Jak to?
On zawsze chciał mnie poznać. Mimo mojej maski chciał wiedzieć, co mam w środku.
Jak w bajce.
Na początku myślałem, że chcę tylko sojuszu, ale... Boże, gdy się do mnie uśmiechał. A, mamy problematyczną młodzież na Maple Street. On też nie miał łatwo. Jego babcia odeszła w trakcie gry.
O, w mordę. I co zrobiłeś?
Zrobiłem, co mogłem. <laughs>
Wszystko gra?
Co? Ta. To tylko spam. I wtedy inni próbowali przekonać go, że mam złe intencje. Dawaj jeszcze!
O, i uwierzył im? O, zamiast tobie? Nie.
A jednak.
I tak po prostu twoja kariera...
Lata nauki i ćwiczeń do kosza.
Używaj mięśni, Reed!
O, rany.
I pokazałeś mu swoją twarz?
Zasłużyłby znać prawdę. Nie sądzę, żebym wystraszył go bardziej niż zombie. No, kici, kici. Ps, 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 ps.
I? Ech, no nie trzymaj mnie w niepewności! Nie. <laughs> Wow, wow!
Wow, Lucyna! Lucyna! Dobra, kicia.
<clears throat> To znaczy, fajnie. Nie gadaj, miesiąc?
Bez przechwałek, ale przetrwaliśmy dłużej niż to.
Jakim cudem VR to w ogóle robi?
Najlepsze, że byłem jego wybawcą.
Dziki pogromca zombie chroniący swojego uroczego księcia. O. To kiedy poszło źle?
A wiesz, wolałbym nie mówić.
No weź, nie możesz teraz skończyć. Reed, czy ty... Ja tylko się zgrywałam.
My mogliśmy to obgadać. Gdybyśmy mogli, gdybym mógł cofnąć czas.
Reed.
Przy nim po raz pierwszy w życiu nie czułem się jak totalny przegryw. Byłem szczęśliwy. Każdego dnia moje błędy prześladowały mnie i wtedy ten cudny chłopak trafił do mojego życia. Tak dobrze mnie rozumiał i kochał mnie bez żadnego ale.
To czemu mu nie odpowiadasz?
Skąd wiesz?
Ciągle gapisz się w telefon, a ja wiem, że to on pisze.
Kiedy byłem szpiegiem, byłem bity, gnębiony. A to wszystko to nic w porównaniu z bólem, który czuję, gdy go widzę. Nie potrafię tego zmienić. To po co w to brnąć?
Bo go kochasz.
To nie wystarcza! Jestem zmęczony. Dzięki za wszystko.
Dobra, miałam ci to dać później, ale... Masz.
Masz 12 wiadomości.
Hej Tom, właśnie wróciłem do domu. Czytałem w necie, że ludzie kochają naszą parę. Nie gadaliśmy już od tygodnia. Rozumiem, jeśli jesteś zajęty nową pracą, ale zadzwoń w wolnej chwili, okej? Hej Tom, chciałem ci życzyć wszystkiego najlepszego. Nie zapomniałem. <laughs> A u mnie? W sumie to niezbyt dobrze, jak zawsze. Wiesz, chcę z tobą pogadać. My musimy pogadać. Odzwoń jak możesz, proszę. Już jestem sam. Tym razem było nieco gorzej. Ojciec nazwał mnie... No wiesz, matka była wściekła i krzyknęła coś, że nie ma już syna i wrócili obrażeni do samochodu. Czy on dalej na wakacjach? Czy możesz mnie odebrać? Zostań na linii, proszę. Tom nadal mnie zlewa. Już mam ochotę się poddać. Jeśli kiedykolwiek oddzwoni, chcę wiedzieć, co u niego. Mówił, aby dać sobie czas i to wszystko przemyśleć, więc ja chcę wiedzieć, co dalej. Minęły prawie 2 lata. Przepraszam, Miriam, jestem wykończony. Ja myślałem, że to ten jedyny.
Czy mogę odpowiedzieć pod koniec tygodnia? Tak, dziękuję. Miłego dnia.
A to była...
Crystal McLean.
Słucham?
Planują kręcić Aleję Gwiazd.
Ty chyba nie myślisz, aby wracać tam po latach, prawda?
Sam nie wiem. Może powinienem.
Dalej boli, prawda?
Ja nie byłem gotowy.
Spokojnie. Niektórym zajmuje to dłużej.
Co to znaczy?
Zajęło mi 10 lat, żeby skontaktować się z bratem po rozstaniu.
10 lat?
Te. Trochę to zajęło, ale znowu jesteśmy blisko.
O, nagle moje 2 lata nie brzmią tak źle.
Uważaj! Ech, zresztą musimy ruszać. Poproszono nas o obstawę dzisiejszego meczu piłki nożnej na Orliku.
<laughs> Nie brzmisz na szczęśliwą.
Łatwo ci mówić. Reed, dzieci cię kochają. Na mnie mówią wstrętna wiedźma.
A myślałem, że wścibska bab. Ała! Ale wiesz, gdybym wygrał program, może mógłbym pomóc innym.
Tym dzieciakom?
Ta, spędziłem ostatnie 2 lata na użalaniu się nad sobą i może już pora to zmienić.
Jesteś taki hojny. Obrzydza mnie to.
<laughs> A? Zostaw moją bluzę! O, nie, Gaps, wynoś się stąd!
O, dobrze, że jeszcze jesteś.
O, wiesz, właśnie się zbieram. Dzięki, że zadbasz o Gaps. A co to?
Otwórz.
Że prezent? Wow, to takie słodkie i miłe i...
Po prostu go otwórz. Nie w guście? Dalej mam paragon, to mogę...
<laughs> Jest idealna.
To... Świetnie. <laughs> Mam nadzieję, że będzie ci o mnie przypominać. O, nie, to zbyt dziwne.
<laughs> Jesteś najlepsza.
Daj czadu, Reed. I pamiętaj o swojej misji.
Wygranej?
Cóż, i jest tam pewien gość, którego imię rymuje się ze świerk.
Dziękuję, Lusiu. Naprawdę. O, kurczę, czy trochę przesadziłem?
<laughs> Lusia, tak? <laughs> Brzmi słodko, tym razem ci odpuszczę. <laughs>
<laughs>
Reed, dziś jesteś ze mną.
Ale miałem mieć...
Zmiana planów. Musimy pogadać o Alei Gwiazd.
Też tęskniłem. <laughs> Więc wiesz, co się stało.
Ta, wstyd mi przyznać, ale sprawiłeś, że serio wciągnęłam się w oglądanie. Brakowało mi twojej obecności.
Więc wiesz, że nie wygrałem.
Przegrałeś w najprostszej ze wszystkich konkurencji.
Ta, nie musisz wypominać.
<laughs> Uwierz mi, cały komisariat miał dobry ubaw.
O Boże.
Ale hej, zdobyłeś coś ważniejszego.
Ta, <laughs> udało mi się. Hm? <laughs>
Cześć!
Hejka. <laughs>
Mam nadzieję, że nie przeszkadza ci, że zajmuję twoje łóżko.
Oby tobie nie przeszkadzało dzielenie ze mną łóżka.
<laughs> Naprawdę masz piękne oczy.
Zakochanie się w tobie to jedyna rzecz, którą zrobiłem dobrze.
Kocham cię, Tom.
O nie.
A wszystko gra?
O, za dużo pączków.
<laughs> Nie wierzę. Tom, Gabi dzwoni!
O, kurde, powiedz jej, że umieram, ale za chwilę będę.
Cześć, Gabi! Jak tam u ciebie i Eli? Czekaj, co?